Będzie to zwiastun filmów, jakich nagrałem i wrzucę, ale to potrwa. Pewnie prawie dwie godziny, półtorej godziny z trasy Oslo-Lillehammer, a tu oczywiście kamera mi padła, tak jak będziecie później widzieć. Zobaczycie ten film najpierw. Kamera jest tak ustawiona tam w rożku i taki jest, yy, takie są filmiki z tej kamery, które... No kamera się wyładowała, muszę ją podładować, a tam wjeżdżam do Lillehammer, widać ładnie skocznie. Zielone takie pasy, dwa. I dlatego nagram to, to będzie jako... Jako co? Jako taki właśnie zwiastun do tych filmików, które tam będę musiał z kamery zrzucić i... A tu już nagram telefonem taki kawałeczek, bo ładnie jest. I oczywiście tam to wyjdzie później, ale już nagrywałem, gdzie bateria pokazywała na czerwono, że już jest jej nie ma i, i akurat kilkaset metrów padła przed mostem tym właśnie na Miosie, który chciałem nagrać, ale tu jest drugi most, także... A w powrotną drogę, jak się teraz będę robił pauzę półgodzinną, żebym mógł wrócić do Oslo z ludźmi, bo to wejdzie za trzy godziny zejdzie. Więc... Yy, więc... Yy, no myślę, że się podładuję i zgram jakieś jeden, dwa filmiki, te, te najkrótsze, żeby miejsce mi zostało na tej karcie. Jak widać, autobus na razie pusty, ale będę jechał z ludźmi. O, teraz dobrze widać chyba. Tam widać skocznie Lysbakken, Lyssebakken, coś takiego. Pamiętam, byłem tam ze dwa razy. Na samym początku, jak w Hamar mieszkałem. No i co? Godzina dziewiętnasta z minutami. Trzeba będzie jechać tam, zrobić pauzę na stacji półgodzinną. Może się drzemnę. Z dwadzieścia minut. Nie jestem zmęczony, także, także nie mam do czego spać. I wtedy powrót. Także zaraz się rozłączę, jak tylko zajadę tu jeszcze kawałeczek, będzie panorama miasta. Ten filmik wrzucę może zaraz nawet. I będzie takim zwiastunem do tych filmików, w których tam jadę na pusto i coś tam pieprzę. Trzy po trzy. Fajna droga, nigdy tamtą drogą jeszcze nie jeździłem wiele. Więc było miło i przyjemnie. O. Lillehammer, tak jak już wcześniej mówiłem, się śmiałem. Oczywiście nazwa to jest Lillehammer.
Eszjok. Ja mi jeszcze chyba z dwa kilometry zostało, kilometr z czymś, żeby zjechać właśnie na tę stację. O, tu jest nawet znak pewnie, tak? Nie, trzysta, to nie, to na pewno nie. To jeszcze nie to. Piętnastka, jak widać, no, na załączonym obrazku jest zaliczona, więc zostaje tylko pół godziny. Charterbus, cześć. Jaka stara Wolwina, o kurczę. I to jaki zestaw jechał, ale to chyba cyrk jakiś musi być, bo... O, tu mamy most. Tam gdzie ten McDonald's widać, ja się tam zatrzymam. No, bo jedzie drugi taki staroć. O, i co to jedzie? Iveco? Nie. Scania, ale zajebista. Chyba że były jakieś może... Był jakiś zlocik chyba, bo następny jedzie, tak. Następny stary. Czy to nie? A jak? Co to jest? Stara Scania. Ach, z jakimiś sprzętami jeszcze starymi, także... A tu teraz, o, ładnie widać. Ładnie widać skocznie. Nie będę zbliżał, bo nie mam jak i tak trzymam telefon. Dobra, kończę to, wrzucam to jako... Jako... O, jest Jensen, tam podjadę do gościa, coś popytam i... Wrzucę to jako tak zwany ten zwiastun. O, a tu fajne Volvo, który ma napęd na dwie tylne osie, ale tylna oś jest podnoszona. To już od dawna funkcjonuje, od kilku lat, ale bardzo fajny system do czterech osiek. Dobra, kończę.